No siemanko YouTube, witam was ponownie w następnym vlogu. Dzisiaj rekreacyjnie jesteśmy yy, w Moryniu. Jezioro Morzycko, bardzo ładne, tak jak zresztą widać. No i sobie spacerujemy, jesteśmy z dzieciaczkiem na mini wakacjach weekendowo. Spacerujemy sobie, są tutaj zwierzęta. Można przyjechać sobie z dziećmi, zobaczyć. Dokładnie miejscowość się nazywa Moryń, jest to miasteczko położone niedaleko Chojny. No i co, taki właśnie spacerek. Już zrobiliśmy dzisiaj około dziesięć tysięcy kroków, a spacer przed nami jeszcze długi. Spacerujemy sobie. I tu widać jedno zwierzątko. Jest taki chyba jeleń stary, który wyginął tam chyba z dziesięć tysięcy lat temu, albo pięć tysięcy lat temu, dokładnie nie będę wam mówił. No bo to są takie zwierzęta, które jeszcze żyły z ludźmi, ale wyginęły. Pewnie na skutek tego, że ludzie na nie polowały, nie? A tu jest koń. Dziki stepowy, jakiś dziki koń stepowy. Stepowy. No, możemy go tu zobaczyć. No z dziećmi można przyjść sobie zdjęcia porobić. Bardzo fajnie. Idziemy dalej na spacer. Jezioro jest bardzo czyste. Głębokie jest tu ryba sielawa. Można sobie przyjechać na rybkę. Jest sobie rybkę pospacerować. Dookoła jest rasa rowero-, trasa rowerowa. Można sobie rowerkiem, pieszo też iść w sumie. Liczę na chyba około piętnastu kilometrów ogólnie. Więc spoko cały dzień, nie? Można sobie spędzić na takim, na takim, na takim rekreacyjnym spacerku, czyli tam jazdą, jazdą, jazdą rowerem. A tutaj mamy lwa jakiegoś jaskiniowego. O proszę. Też można sobie przyjść z dziećmi. Lew jaskiniowy. No. Bardzo fajnie, przyjemnie. Dzisiaj jest dwadzieścia dwa stopnie. Więc jest spoko, bo nie ma tego upału. A tutaj mamy niedźwiedzia jaskiniowego. W całej okazałości. No, z cztery metry liczył. Lekko.
Nie.
Ja jestem duży, a ten niedźwiedź jest ogromny. Wręcz ogromniasty. O, złapał mi za szpon. Szponem mnie drapnął. Proszę. Fajnie można z dziećmi sobie przyjechać, zrobić sobie parę ujęć, zdjęć. No, zachęcam wszystkich do kanału, zostawienia lajka, komentarza. Proszę, a tutaj mamy żubra. On do tej pory żyje w Polsce, w lasach u nas. Możemy go zobaczyć. Wszystkie to są zwierzęta pokazane w skali jeden do jednego prawdopodobnie.
Żubr stepowy.
Żubr stepowy. Dokładnie tak jak to Anetka mówi. Mamy żubra.
No i co? Tu wam pokażę żubr stepowy. Dwie i pół tony mógł ważyć maksymalnie. Jezioro. Tu można też sobie łodzie wypożyczyć. Jeziorko widać.
Trzeba było.
No. No i co? Dzisiaj taki trening w formie spaceru. No nie ma tutaj siłowni nigdzie, więc trzeba sobie jakoś poradzić. Chodzimy dużo, nie? Robiliśmy dzisiaj grilla. Później będzie ognisko wieczorem, też fajnie. No i co? Kociołek. Zachęcamy wszystkich do subskrypcji tego kanału. Bardzo bym wdzięczny. Komentujcie, lajkujcie, wspierajcie. A tu mamy renifera. Do tej pory żyją pewnie, jak się nie mylę, na północnej Norwegii. Przy kole, podbiegu, przy kole podbiegunowym. Reniferek. Nie jest jakiś duży. O. A tu o nasze jeziorko w okazałości bardzo piękne, czyste. Są raki. I w ogóle można się kąpać. Fajny mikroklimat. Zachęcamy do przyjazdu do Morynia, jezioro Morzyckie. Tam miejscowości są Gonno, jakieś inne. Fajne domki. No i tutaj mamy jeszcze tygrys szablozębny. Pojawił się około trzech milionów lat temu. Ważył do czterystu kilo. Jeszcze to jest ta postać z... To jest postać z yy, epoki lodowcowej Graudiego. Właśnie. Nasz ten tygrys szablozębny. No, kły to ma niesamowite. Mówię, z dziećmi to można fajnie przyjechać, po, popatrzeć, porobić zdjęcia. Na pewno będą zadowolone. W sumie wstęp jest za darmo. Nie ma tu jakiejś żadnej opłaty. Więc super, nie? Jak dla dzieci. Jak dla dzieci to super. No i tu jest chyba ostatnia. Jeszcze na początku jest mamut. No i tak to wygląda. Jest molo, fajne, nowe w tym roku zrobione. Także mówię, możecie sobie przyjechać z dziećmi i zobaczyć.